Witam Was serdecznie. Pewnie witam wszystkich bliźniaków, ale oczywiście osoby, które też słuchają i chcą wiedzieć na temat bliźniąt, a są spod innego znaku, to też mogą jak najbardziej. Wiadomo, że jesteśmy w różnych związkach i czasami chcemy zobaczyć siebie, czasami też kogoś innego, znajomego. Jest mi bardzo miło, że jesteście ze mną, że subskrybujecie. Dużo nowych osób dołączyło, także jestem bardzo zadowolona. Podoba mi się, że coraz więcej ludzi mnie słucha i piszecie komentarze, które są przemiłe, zostawiacie lajka. Jest to takie budujące, żeby tworzyć to dalej i rozwijać jeszcze więcej, tak żebyście byli zadowoleni. Oczywiście jest to taki ogólny rozkład tygodniowy, o którym tutaj powiem. Jeśli chcecie dać mi wsparcie, to możecie kliknąć wesprzyj, kupić dla mnie kawę, a ja w zamian dla, za to dla Was zrobię jedno pytanie, które mi możecie zadać na YouTube i ja wtedy dla Was tutaj odpowiem. Będzie mi na pewno miło. A teraz y, przejdziemy do bliźniąt i zobaczymy, co tutaj w bliźniętach mamy w horoskopie na ten tydzień. Zobaczymy, co tutaj jest w kartach. Najpierw powiem, co, wasz, co będzie takim waszym wyzwaniem. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą. Na pewno jeśli chodzi o to wyzwanie, o to, co będzie w tej chwili tak dosyć ważne, to tu jest pokazane przede wszystkim, że koniec walki, czyli jeśli próbowaliście z kimś rozwiązywać konflikty, było trochę ciszy między Wami, a czasami też i ciszy w sprawach zawodowych, to widać, że to już jest zakończone, jest już w tej chwili lepszy etap. Karty tutaj pokazują, że sytuacja się wyjaśni i w ogóle też nie będzie prowokowana kolejna jakaś kłótnia czy awantura, jakieś nieprzyjemne takie zdarzenia. Widać też, że samodzielnie będziecie mogli podejmować różne decyzje. Widać też w kartach, że być może nie jest to dobry czas, że będziecie chcieli po prostu działać w grupie i nie tylko jeśli chodzi o pracę, sprawy zawodowe, ale również jeśli chodzi tutaj o jakąśkolwiek relację, czy to jest partnerska, czy to jest po prostu jakieś koleżeńskie relacje. Nie będziecie chcieli na nowo kogoś poznawać, nie będziecie chcieli też na jakieś uroczystości w tym tygodniu się zbierać. Troszkę nie będzie na to odpowiedni czas, odpowiedni humor. Czasami nie mamy ochoty po prostu wychodzić z domu, chcemy zostać, no więc też jest oczywiście taka możliwość. Tutaj też w kartach jest pokazane, żebyście jak najbardziej wzięli pod uwagę, że wiele rzeczy trzeba by było przemyśleć, bo widać, że czasami podejmujecie decyzje, jeśli chodzi o jakieś konflikty, że bardzo szybko, jeśli chodzi o ten tydzień, możecie się obrażać, zamykać w sobie, więc tutaj karty sugerują, że przemyślcie, że to nie jest dobra opcja, przynajmniej na ten tydzień. Zobaczymy tutaj, co będzie Was irytować, co będzie przeszkadzać w realizacji różnych spraw na ten tydzień. No na pewno będzie przeszkadzać jakaś kobieta, bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. No to widać, że powinniście na to zwrócić uwagę, że jest ktoś, kto będzie kombinował, wykorzystywał i szczególnie tutaj, jeśli chodzi i o pracę, i o sprawy też nawet rodzinne, więc warto zwrócić uwagę na to, komu tak naprawdę powierzamy całe swoje też życie, swoje problemy, bo czasami ktoś może wykorzystać Wasze informacje do swoich celów, więc też musicie zwrócić uwagę, kogo darzycie tym zaufaniem, u kogo zostawiacie, jak tak, to tak się mówi, w rękach swoje życie, jeśli opowiadacie o swoich sprawach, a wiecie, że inni ludzie też Was znają. Zobaczę teraz, co będzie dla Was na przykład pomocne, co mogłoby też wszelki konflikt, jakieś inne rzeczy rozwiązać. Niektórzy czekają na jakieś rozwiązania. Na pewno to jest karta kobieta-matka, więc na pewno pomoże ktoś z rodziny. Niekoniecznie zawsze musi to być wasza mama, ale może to być ktoś bliski z rodziny, z kim rozmawiacie. Czasami to nieraz nie musi być rodzina, ale może być bliska osoba, która zachowuje się jak rodzina, której możecie się zwierzyć, powiedzieć. To jest tutaj pokazane, że jest to pomocna osoba. No trzeba rozróżnić, bo tu widać, ktoś przeszkodzi, na przeszkodzie jest jakaś kobieta, która kombinuje, ale też widać kobieta, która pomoże, więc trzeba umieć rozgraniczyć tą całą sytuację, żeby takich sytuacji po prostu nie było, żebyście nie mieli takich problemów i nie musieli rozwiązywać takich kłopotów na dłuższą metę, jak to karty tutaj pokazują.
Zobaczymy teraz, co będzie takiego ważnego w tym tygodniu, na co powinniście zwrócić uwagę. Macie taką tendencję do konfliktów na ten tydzień, więc tu jest pokazane, że przede wszystkim mm, powinniście zająć się pracą. Widać w kartach, że praca dla Was będzie priorytetem. Nowości w pracy nie będzie, będzie tak jak jest. Sytuacja finansowa będzie powoli się poprawiać, ale nie będzie jeszcze tak rewelacyjna, jakbyście tego chcieli. Widać na pewno, że będzie Wam trudno, jeśli chcielibyście pogodzić się z partnerem, partnerką, to trzeba się dogadać, bo tutaj konflikt, który mógłby być, ale niekoniecznie u wszystkich Was musi być, no to może być trudny do naprawienia. Tu jest pokazane, że dla niektórych kobiet spod znaku bliźniąt to pieniądze są w tej chwili najważniejsze i zapominają o tym, że jeszcze są jakieś uczucia, że jeszcze trzeba dać sobie wsparcie, jeszcze trzeba razem coś zadziałać, pomyśleć, żeby sprawić sobie czasami w związku jak, jakąś miłą niespodziankę, jakieś spotkanie, tak żeby po prostu było lepsze samopoczucie niż zdobywanie dóbr materialnych albo pracowanie też ponad stan, bo tutaj widać, że w tym tygodniu bliźnięta mają praca ponad stan. Jest pokazane przepracowanie, przemęczenie i brak takiej chęci do życia, brak tej pozytywnej energii, którą na pewno każdy z Was potrzebuje, więc warto by było jak najbardziej to rozwijać, żeby po prostu też mieć takie chęci do życia, bo żeby naładować się energetycznie, to ja na przykład potrzebuję słońca, pogoda pochmurna to mnie wyprowadza z równowagi. Ale dla Was może być zupełnie coś innego, więc wszystko to zależy też od sytuacji, od danego człowieka. Jak indywidualnie coś będziecie chcieli wiedzieć, zawsze możecie do mnie napisać na stronie. Możecie wybrać dla siebie rozkład indywidualny i wtedy na przykład rozwiać jakieś poważniejsze wątpliwości, które Was nurtują. Dobrze, teraz zobaczymy, co będzie w sercu, w miłości dla niej i dla niego. Takie przesłanie od kart takich kwiatowych, fajnych, różowiutkich. Zobaczymy, co tu wyjdzie.
No tu jest pokazane, że dla kobiet jest takie przesłanie. Nie reaguję, gdy ludzie o tobie wspominają, czyli żebyście nie mieszali też w związek uczuciowy ludzi. Czyli czasami ludzie gadają, plotki, czasami gadają, żeby was zniechęcić do czegoś. Czasami jest tak, że wspominają i potem dowiadujecie się o sobie różnych historii życiowych, czasami w nich w ogóle nie bierzecie udziału, ale okazuje się, że inni ludzie tak myślą, plotka powstaje, więc tu jest pokazane, że nie powinniście, jeśli chodzi o kobiety, absolutnie na to reagować, więc nawet jeśli partner czy partnerka okazałoby się, że nie jest coś tam prawdą, obawiacie się, a może jest prawdą, coś się dowiedzieliście, no to tu jest pokazane, że nie powinniście tego brać pod uwagę, bo na pewno nie będzie to prawdziwe, będzie to po to powiedziane, żebyście po prostu pokłócili się. Czasami tak jest, czasami ludzie negatywnie wpływają na życie innych ludzi, że po prostu coś popsuć. Niektórzy no, no lubią pewnie tak robić. Zobaczymy teraz, co dla mężczyzn, jakie ma, mamy tutaj przesłanie. I tu jest pokazane, że nawet nie wiesz, jak trudno było pozwolić Ci odejść, więc mężczyźni zastanawiają się, mogą być też w takiej sytuacji, że będzie im trudno, jeśli kobieta odejdzie, będą o tym myśleć i mm, będą chcieli pozwolić odejść, a potem będą tego żałować, więc warto taką decyzję przemyśleć, więc jeśli będzie coś takiego, co będzie Was nurtować, nie będziecie wiedzieć, jaką decyzję podjąć, to mi się wydaje, że nie powinniście odpuszczać, powinniście jednak pozostać w tej relacji, bo jeśli pozwolicie odejść, no to właśnie będzie ta trudność, a ta druga osoba wcale nie doceni tej trudności, więc czasami trzeba to nawet dwa razy przemyśleć. I zobaczymy teraz przesłanie dla kobiet i dla mężczyzn pięćdziesiąt plus na ten tydzień spod znaku bliźniąt. Zobaczymy, co tu będzie w kartach. Jeśli chodzi o kobiety, to jak najbardziej spotkania towarzyskie, jakieś tutaj y, fajne wydarzenia, zaproszenia na uroczystości, y, więc warto w tym tygodniu skorzystać, nawet jeśli to będzie taka mała uroczystość, nawet jeśli koleżanka zaprosi, jak to się mówi, na lampkę wina, na kawę, herbatę, no to jak najbardziej jest to wskazane i tu jest pokazane, że to będzie dla Was takim relaksem w tym tygodniu, dość ważną, istotną rzeczą, którą należałoby zrobić. A jeśli chodzi o mężczyzn pięćdziesiąt plus, To jest czas teraz dla Was, więc jeśli, jeśli chcecie się pogodzić, jeśli chcecie też kogoś poznać, to widać, że to jest czas dla Was, czas uczuciowy przede wszystkim i też otwarte macie nowe możliwości zarobkowania, z których możecie jak najbardziej skorzystać, więc jest też pokazane, że nie korzystacie, narzekacie, a po prostu nic nie robicie w związku z tym, więc to jest ten czas, kiedy powinniście zrobić coś, a nie myśleć, że coś tam nie wyszło, nic się nie udaje, nic nie jest, bo to oczywiście jest najważniejsze, żeby, żeby w końcu skupiać się na tych pozytywnych rzeczach. Dobrze, na koniec wybiorę dla Was jeszcze kartę z tarota. Coś takiego, co jest ważne na ten tydzień, na co powinniście zwrócić uwagę. Patrzymy dla wszystkich pięćdziesiąt plus ogólnie. No, powinniście zwrócić uwagę na swoje mieszkanie, na swój dobytek. Macie pod ochroną, tu nie widać, że coś się wydarzy, ale widać, że macie możliwość zmiany w domu. Niektórzy z Was mogą mieć nawet możliwość przeprowadzki, więc jest to dla Was taka dobra decyzja, dobra karta i myślę, że powinniście być zadowoleni z rozkładu, który dla Was przygotowałam na ten tydzień. To wszystko, co mogę dla bliźniąt powiedzieć na ten tydzień. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, jest mi bardzo miło. Jestem zadowolona z Waszych lajków, komentarzy i też z subskrypcji, z nowych osób, które myślę, że ze mną pozostaną również tak jak wszyscy Wy od samego początku. Dziękuję ślicznie i do usłyszenia.